Cześć! Przyjęło się, że w kolarstwie szosowym koła karbonowe są znacznie lepsze niż koła aluminiowe, dają lepsze noszenie, są szybsze, po prostu pozwalają nam szybciej jeździć, ale umówmy się, to jest taka obiegowa opinia, która oczywiście jest prawdziwa, ale pytanie, jak duże są te różnice? No właśnie, Szymek, jeździmy dużo na rowerach, testujemy różne rowery. Co Twoim zdaniem koło karbonowe daje nad kołem aluminiowym? Jakie są przewagi koła karbonowego?
No dokładnie, zwykło się uważać, że koła karbonowe są przede wszystkim szybsze ze względu na to, że są bardziej aerodynamiczne, są przede wszystkim lżejsze, no bo obręcz z włókna węglowego zwykle jest lżejsza.
Szczególnie wysoka.
Podobno koła karbonowe według niektórych są bardziej komfortowe, no to już jest bardziej subiektywna opinia. No i cóż, no dzisiaj mamy w testach dwa zestawy kół z obręczą aluminiową i z obręczą karbonową i postaramy się wszystkie te niuanse sprawdzić tak naprawdę.
No właśnie, no bo każdy z nas, kiedy jeździ dużo na rowerze, czuje to, niby bierze koło karbonowe i myśli, kurde, ale to przyspiesza, ale to niesie i czujemy te różnice, zachwycamy się tymi różnicami i one są, no bez dwóch zdań, koła karbonowe są lepsze niż koła aluminiowe, ale pytanie...
Ale trzeba też właśnie sobie powiedzieć wprost, czy każdy potrzebuje jakby kół karbonowych, bo na rynku jest bardzo dużo też dobrej jakości kół aluminiowych, które no niekoniecznie będą jakieś super cięższe od kół karbonowych, natomiast no tam wchodzimy już w takie niuanse, które po prostu warto sobie wyjaśnić, no i postaramy zrobić to w tym materiale.
No właśnie, chcemy sprawdzić, jak duża jest różnica między kołami aluminiowymi i kołami karbonowymi, no bo zwróćmy uwagę, że mamy dwa zestawy kół. Jedne to Evanlite New Disc 50, czyli bardzo dobre koła karbonowe, które zresztą mieliśmy okazję testować, mieliśmy okazję na nich sporo pojeździć, to po prostu jest dobre koło. Ono jest naprawdę dobre pod kątem aerodynamiki, fajnie niesie, ale nie jest
Tak, to nie jest jakieś super tanie koło, ale też nie jest jakieś super drogie, takie w punkt generalnie bym powiedział.
tak, a druga sprawa moim zdaniem to koło jest całkiem lekkie i dynamiczne, więc po prostu mamy do czynienia z uniwersalnym zestawem karbonowym, ale dla porównania mamy koła złożone przez firmę Lemon Bike EU. To są koła oparte o obręcze DT Swiss RR521 Disc Brake i to jest bardzo dobrej klasy koło aluminiowe i tak naprawdę, co jest ważne, oba te zestawy mają identyczne wszystkie podzespoły, czyli piasty to są te same, DT Swiss 350, szprychy Sapim Delight, identyczne opony IRC o szerokości 28 mm, tyle samo mleka nalanego do opon.
Mhm. Dokładnie.
Kolejna sprawa, identyczne ciśnienie, bo wszystkie te koła napompowałem przed sekundą na 80 PSI i tak naprawdę jedyna różnica między tymi zestawami to są obręcze. Tutaj mamy karbonowe, wyższe i lżejsze, ale tak, różnica w wysokości.
No właśnie, bo ważyłeś te koła przed naszym testem.
Tak, to jest bardzo ważne, bo zaskakująco mała jest ta różnica.
Mhm.
Jedynie 191 gramów, oczywiście lżejsze są koła karbonowe i druga sprawa, koła karbonowe są wyższe. To jest 5 cm stożka, a tutaj jest 32 mm.
No i właśnie, moim zdaniem na pewno w tym, co za chwileczkę będziemy robić, wyjdzie, że koło karbonowe jest szybsze, ale pytanie o ile i czy amator tego potrzebuje.
Mhm. No dobra, to czyli jakie próby dzisiaj dla mnie przygotowałeś? Na jakich frontach będziemy testować te dwa zestawy?
Dokładnie, jesteśmy na moim terenie, to jest kultowa góra Prababka. Ja przygotowałem tej formułę testową i robimy tak, będzie podjazd ze startu zatrzymanego, będziesz jechał górkę, która zaczyna się takim lekkim, lekko płaski teren, potem takie siodło i ten główny podjazd, który trwa nieco ponad minutę.
Super. I mamy miernik mocy, mam jechać na równej mocy cały ten odcinek, tak?
Dokładnie tak, mamy tutaj miernik mocy od Garmina, start zatrzymany, z tego samego przełożenia na obu kołach, zawsze ta sama moc, będziesz jechał na równej mocy i po prostu zmierzymy sobie czas przejazdu, czyli sprawdzimy, jak szybkie jest dane koło na danej mocy, na danym odcinku i sprawdzimy po prostu różnicę w czasie, czy koło karbonowe będzie szybsze, o ile będzie szybsze.
Mhm. Dobra.
A druga próba to próba zjazdowa i to będzie fajna próba, która pokaże nam efekt noszenia, efekt utrzymywania prędkości, też zdolność koła do rozpędzania się. Będziemy startować ze startu zatrzymanego znowu, ja Cię będę trzymał, Ty przyjmiesz w obu próbach identyczną pozycję ciała i po prostu będziesz zjeżdżał i zobaczymy, jak daleko zajedziesz na obu tych zestawach.
Mhm. Dobra.
Moim zdaniem, tak przed testem, te różnice będą niewielkie, no bo tak to właśnie jest w kolarstwie, że te różnice nie są wielkie. Czujemy to, ale być może po naszym materiale ktoś z Was stwierdzi, dobra, nie potrzebuję jednak karbonowych kół, kupuję dobre aluminiowe, a inny powie, nie no, 2 sekundy różnicy warto, no bo oczywiście zawsze jak mamy pieniądze, to warto dopłacić.
Dokładnie, ale nie każdy amator będzie potrzebował tutaj jakby kół karbonowych, więc cóż, zobaczymy.
Ja sam jestem mega ciekawy, jakie będą te wyniki, ale myślę sobie, że jeszcze jedna sprawa, bo tak jak powiedziałeś na wstępie, koła karbonowe w opinii wielu osób są bardziej komfortowe.
Ja <laughs> tak samo, tak samo. Także możemy... Mhm.
To może wynikać z wielu kwestii, nawet tego, że często profil tutaj rantu, gdzie opona łączy się z obręczą, pozwala oponie nieco inaczej się ułożyć na obręczy, inaczej wtedy ta opona pracuje, ale też tego, że sama felga ma zdolności do absorbowania drgań. Pojedziemy sobie później na bruk, tu jest kilka takich fajnych odcinków brukowych i znowu zrobimy sobie taką próbę jeszcze na bruku.
Dobra.
I tam bardziej nawet będziemy polegali na Twoich odczuciach. Ty nam opowiesz, jak się czułeś na tym bruku, czy było komfortowo, czy niekomfortowo.
Pewnie. Z przyjemnością wezmę to na klatę i spróbuję ubrać pięknie w słowa.
<laughs> Dokładnie.
Także.
Oczywiście sprawdzimy sobie też tam czas przejazdu i włączymy sobie też miernik mocy na tym bruku, ale myślę, że więcej powie nam to, jak Ty się czułeś, bo zwróćcie uwagę, że weźmiemy sobie próbę taką, która potrwa minutę, ale na takim bruku, kiedy jedziemy sobie powiedzmy 100 km trasy i takich bruków jest na przykład 15, no to na tym 15 ta różnica, którą poczuliśmy minimalna nawet na początku, ona będzie odczuwalna wielokrotnie bardziej, bo to zmęczenie narasta.
Dobra.
Dobra, Szymon, żebyś nie marzł, bo jest dzisiaj taka pogoda, no jeszcze wczesnowiosenna, jedziemy testować.
Tak, tak. Lecimy.
2, 1, full
No to zaczynamy pierwszą próbę. To jest próba zjazdowa na kołach aluminiowych. Zobaczymy, jak te koła niosą z górki. Później zaczynamy krótki podjazd. Ja w ogóle nie będę wkładał żadnej energii w to. Zobaczymy, jak daleko dojedziemy. Pilnuję cały czas, żeby mieć identyczną postawę ciała. Później też o to zadbam. No i tutaj już się zaczął podjazd. Cały czas mam niezłą prędkość, bo to jest prędkość rzędu 26, przed chwilą było 30 km na godzinę. No ale już wytracam tą prędkość. Zbliżam się do takiego przegibka małego, ale chyba do niego nie dojadę. Także zatrzymuję się w miejscu. Zaraz zaznaczymy sobie, jak daleko dojechałem. Tak jak wspominałem, na kołach aluminiowych. Dobra.
3, 2, 1, start.
Kolejna próba zjazdowa, tym razem na kołach karbonowych. Ciało mam ustawione identycznie do poprzedniej próby na kołach aluminiowych. Zobaczymy, jak one poniosą. Jestem już maksymalnie napędzony, 55 km na godzinę osiągnąłem. No i wjeżdżam tutaj na ten podjazd. Warunki pogodowe się nie zmieniają, dzisiaj jest bardzo bezwietrznie. Tak jak mówiłem, mam cały czas tą samą pozycję. Zero jakiegokolwiek wkładu w kręcenie z mojej strony. No i powiem Wam, że zaskakująco chyba będzie, bo nie dojadę tak daleko jak na kołach aluminiowych. Ta różnica będzie wynosiła jakieś... No, będzie bardzo delikatna. Dobra, przejechałem tą linię, gdzie dojechałem na kołach aluminiowych, ale różnica to będzie dosłownie 2 metry? 2-3 metry różnicy względem próby zjazdowej na kołach aluminiowych.
4, 5, 6. No to jest jakieś 6, myślę, metrów gdzieś różnicy. Wszystko się zgadza, koło karbonowe zajechało dalej.
No zajechało dalej, ale szczerze mówiąc to spodziewałem się, że ta różnica będzie większa, że przejadę ten przegibek i pojadę dalej sobie, że ten stożek mnie jednak poniesie, a jednak no różnica jest tak naprawdę bardzo mała, bardzo mała.
No wiesz, no ten stożek jest wyższy o 18 mm.
Czyli ma lepsze noszenie, ale jak widać, to właśnie jest to jest różnica, ale minimalna.
Wiesz co, też myślałem, na ile tutaj wpływ miało to, że ta cięższa obręcz po prostu z górki też w jakiś sposób się napędziła. Myślisz, że to ma jakieś znaczenie, czy nie?
Myślę, że ma, ale minimalne, bo gdyby tak było, to by koło aluminiowe zajechało dalej, nie? A koło aluminiowe nie zajechało dalej, więc tutaj efekt aerodynamiki, noszenia, żeglowania, napędzania się koła wysokiego jest jakby zauważalny, daje ten lepszy efekt, ale no słuchaj, no różnica jest minimalna.
No tak, no tak, no tak, masz rację.
Dla amatora moim zdaniem to jest nic.
Dokładnie. Dobra, jesteśmy przed kolejną próbą. Tym razem to jest próba ze startu zatrzymanego. Będę jechał na takiej samej mocy. Jadę na kołach aluminiowych i będę się starał cały czas trzymać też podobną sylwetkę, żeby porównać sobie przede wszystkim, jak te koła przyspieszają, no i jak oczywiście radzą sobie na podjeździe, bo ta próba kończy się takim solidnym podjazdem. Także dobra, Mikołaj, ja jestem gotowy.
3, 2, 1, start.
Dobra, lecimy. Też nie chodzi o to, żeby się tutaj jakoś mocno ujechać, tylko żeby trzymać równą moc. Postaram się mieć w okolicach średniej 200 W, zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. No ale teraz jadę zjazd i za chwilę zaczynamy podjazd. O, już trzyma mocno. Sam jestem ciekaw, co z tego porównania wyjdzie. No teraz jadę na kołach aluminiowych, teoretycznie cięższych. Znaczy faktycznie cięższych. Zobaczymy, jak to przekłada się na finalny wynik. No jednak średnia z tej próby wyjdzie około 300 W. No już zbliżam się do mety. Równo 300 W średnia i zatrzymuję. Dobra, na kołach aluminiowych minuta 43. Średnia tamtego okrążenia delikatnie pod 300 W.
3, 2, 1, start.
O, Tak jak mówiłem, będę się starał dystrybuować tą moc bardzo równo. No już na wstępie poczułem, że te koła karbonowe po prostu lepiej przyspieszają. Ale to chyba żadne zaskoczenie. Dobra, dojeżdżam do podjazdu. Już podjazd. Chyba mocno pojechałem. No jestem na podjeździe. Na razie nie czuję jakiejś dużej różnicy w tym, żeby mi się lżej jechało. Dobra.
No, powiem Ci, Szymek, że na tych karbonowych kołach podjechałeś w zasadzie identycznie. To wychodzi na to, że te 200 gramów różnicy, no około 200, bo tam jest 191, że to na zero wychodzi na takim podjeździe, który jest krótki, trwa ile?
No tak.
No, półtorej minuty tak naprawdę.
No, powiem Ci, że sam jestem zaskoczony i nawet podczas jazdy nie czułem jakiejś takiej dużej, dużej różnicy. Faktycznie te pomiary wyszły no, identycznie na tym odcinku, więc jakie są wnioski z tego?
No wnioski to myślę, że za chwilę sobie jeszcze ogarniemy, ale teraz jeszcze jedna ważna sprawa, bo koło tak, było szybsze na zjeździe karbonowe, na podjeździe przy tej małej masie różnica jest zerowa, ale pojedźmy jeszcze na bruk i sprawdźmy komfort, bo tam myślę, że możesz poczuć sporo rzeczy.
Dobra. Dobra. Dobra, lecimy na bruki.
A ja jestem sam ciekawy, jak to wyjdzie.
Dobra, czas na próbę kół karbonowych na bruku, czyli mierzymy sobie komfort. To są bardziej takie subiektywne odczucia, dlatego tutaj pomiar czasu traktuję jedynie poglądowo. Głównie patrzę sobie na waty i na to, żeby jechać w miarę równo. No i cóż, jadę na kołach karbonowych. W jakiś sposób tutaj całość pracuje i płynie po tym bruku, można powiedzieć. Natomiast też mam na uwadze, że jadę na rowerze z grupy Endurance, czyli na kanionie Endurace'ie. Ciężko po tym bruku, ale oj.
Dobra. Meta. No i dobra, lecimy z drugą próbą komfortu. Tym razem jadę na zestawie kół aluminiowych. No i powiem Wam, że jak już się tak rozkręciłem trochę, to tak naprawdę różnicy jakiejś wielkiej w komforcie jazdy nie czuję. Cały czas trzeba mieć na uwadze, że rower, którym testujemy te koła, to jest rower z kategorii tych komfortowych, Canyon Endurace nowy. Także on tu już robi sporo roboty. Mamy też w naszych zestawach kół takie same opony, 28 mm. O, ale ciężko. A na bruku trzeba iść jednak fulla. O. O. No już osłabłem trochę. Ale tak jak mówię, no w kategorii komfortu znaczącej różnicy jednak nie odczułem. Nie odczułem. Dobra.
Szymon, dość wymagający bruk za tobą. Powiedz mi, jakie wrażenia?
No powiem Ci, że po pierwsze jakby w przedbiegach wyścigów belgijskich to sama przyjemność. A nie wiem, tak naprawdę no ciężko, ciężko przez taki bruk się przelatuje. Starałem się jechać pełnym piecem zarówno na kołach karbonowych, jak i na aluminiowych. No i podczas tej próby to nie czułem zbyt dużych różnic w kwestii wybierania nierówności, szczerze mówiąc. Natomiast później jak już zjeżdżałem sobie w drugą stronę i nabrałem trochę więcej prędkości, to faktycznie wydawało mi się, że są delikatne różnice na korzyść kół karbonowych i one delikatnie właśnie lepiej się przetaczały przez te bruki, przez te kocie łby. Nie wiem, ile w tym jest jakby subiektywnego odczucia, czy tam jakiejś autosugestii, bo różnice są tutaj moim zdaniem po prostu dosyć, dosyć takie niewielkie. No i też, co podkreślałem już podczas jazdy, trzeba mieć na uwadze to, że mamy tutaj szeroką oponę 28 mm w obu zestawach. No i sam rower, czyli Canyon Endurace, no też robi trochę roboty w kwestii właśnie poprawy komfortu jazdy, nie?
No tak, dokładnie. Miałeś rower, który jest komfortowy jakby z założenia, opony są szerokie i te opony dobrze tu dogania.
Jest, jest.
Ja miałem te opony kiedyś w kołach chyba Light, jak robiliśmy to porównanie wysokości stożka, te koła płyną po bruku.
Tak, pamiętam.
Zresztą na tym rowerze też się przejechałem, kiedy ty się przebierałeś.
No.
I ja uważam, że oczywiście to jest mały rower i tak dalej, ale Podobnie jak Ty myślałem, jak zjeżdżałem bez pedałowania po tym bruku, wydawało mi się, że może te karbony lekko lepiej tłumią, ale to są takie no subtelne, minimalne różnice. Jak na Ciebie patrzyłem, kiedy jechałeś pod górę, to wydawało mi się, że jakby twoja taka linia jazdy była bardziej smukła na kołach karbonowych, że jednak na aluminium trochę Cię odbijało, ale to, tak jak mówisz, to są minimalne różnice, to jest w granicach, no nie wiem, no trochę tak jak z tym zjazdem tam, że znowu to są może różnice, ale minimalne.
No tak. No. Możliwe. No tak. No czyli dochodzimy tutaj do wniosku, że no nie ma tak naprawdę wielkiej różnicy na linii kół karbonowych i aluminiowych. To też zupełnie zależy od klasy kół aluminiowych i od klasy kół karbonowych, natomiast no nie można tutaj być jakby zero-jedynkowym i takich osądów jakby wydać od razu, nie?
Tak, to na pewno tak. I teraz jeszcze ważna sprawa. To są koła aluminiowe, które są wysokie, mają wysoki stożek, więc tak naprawdę one z założenia już są dosyć ciężkie.
To prawda.
Prawda jest taka, że można mieć koła aluminiowe, które są lżejsze i też wtedy to porównanie byłoby inne. Ale jeżeli chodzi o to porównanie konkretne, kiedy mamy koło aluminiowe wysokiej klasy, które ma stożek całkiem wysoki i koło karbonowe, tak, które ma stożek 5 cm, czyli taki uniwersalny, to moim zdaniem różnice są takie, że na podjeździe, który jest no dosyć stromy jednak, masa 200 gramów nie odegrała właściwie żadnej roli.
32 mm.
Dlatego, że to warto podkreślić, wjechałeś w takim samym czasie, jeszcze żeśmy powtórzyli te próby, na wideo mamy nakręconą jedną, ale myśmy specjalnie jeszcze przejechali kolejną.
No dokładnie. Dokładnie.
Zobaczyć, czy ta różnica się może zmieni. Nie, no, za każdym razem te tempo podjazdu na tej samej mocy jest takie samo, także wygląda na to, że 200 gramów dla amatora, dla osoby, która no nie jedzie tam 500 W czy ileś, tylko no jechałeś 300 W mniej więcej, więc nie ma jakiejś tam ogromnej różnicy. Jeżeli chodzi o bruk, znowu podobnie. Na tym karbonie może delikatnie lepiej, tak jak powiedziałeś, ale też nie są wielkie różnice. Jedynie co ja widzę, to jest kwestia aerodynamiki, bo rzeczywiście na zjeździe, kiedy był efekt napędzania, efekt żeglowania, efekt inercji, koło karbonowe, koło wysokie pozwoliło Ci przejechać wyraźnie dłuższy odcinek, taki, który no jest zauważalny, jest to mierzalne.
Jasne.
I to był krótki zjazd, tak, to trwało chwilę, ale gdybyśmy pojechali w góry i na każdym nawrocie byś się rozpędzał szybciej, albo na długim zjeździe, czy na jakimś płaskim odcinku z wiatrem, byś na każdych, nie wiem, 300 metrach, bo taki był ten zjazd mniej więcej, zyskiwał te parę metrów, no to w rozrachunku dłuższej trasy jest to zysk, więc ewidentnie widać, że koło karbonowe jest lepsze, ale nie dlatego, że jest, nie wiem, bardziej sztywne czy lżejsze, tylko dlatego, że lepiej po prostu nosi.
Dokładnie, dokładnie tak. Czyli jakbyśmy mieli wyciągnąć takie główne wnioski dla naszego odbiorcy, to tak naprawdę nie możemy powiedzieć, że koło karbonowe będzie lepsze w każdym przypadku i każdy powinien sobie odpowiedzieć, do czego tak naprawdę takiego koła potrzebuje, bo dla amatora równie dobrym kołem może być zestaw aluminiowy, jeśli jest dobrej klasy. Natomiast już w perspektywie zawodów, kiedy mowa o jakimś ściganiu na dłuższych dystansach, wtedy faktycznie zyski z posiadania koła karbonowego robią się takie bardziej realne.
Myślę, że to, co mówisz, to jest w 100% prawda. Koło karbonowe daje minimalną przewagę w niektórych miejscach, ale czy my tego potrzebujemy jako amatorzy? No ja prywatnie jeżdżę na kołach aluminiowych, nie jestem zawodnikiem, to mi wystarcza. Gdybym miał może trochę więcej budżetu, okej, chętnie bym zainwestował, ale tak, no to nie czuję potrzeby.
Powiem Ci, że ja prywatnie, kiedy testowałem czasem koła karbonowe i wkładałem je do swojego prywatnego roweru, gdzie mam faktycznie takie dosyć ciężkie systemowe koła aluminiowe, no czułem dużą różnicę od razu w dynamice jazdy, w prędkości.
Natomiast trzeba oddać, że no Lemon Bike, czyli tak naprawdę no ta sama firma, która zaplata też koła Evanlighta, no zrobił także tutaj sporo dobrej roboty i wysłał nam po prostu dobrej jakości koło aluminiowe. No ja jestem, powiem Ci, pod dużym wrażeniem tego, jak ono tu pojechało.
No ja podobnie, byłeś moim królikiem doświadczalnym, bo tym razem ty jeździłeś, nie ja, ja jeździłem wcześniej na porównaniu Stożka.
Z przyjemnością to zrobiłem.
No i cóż, czas na jakieś wnioski. Myślę, że wiecie już dokładnie, jak zachowywały się koła karbonowe, jak zachowywały się koła aluminiowe. I widzicie, że do jazdy amatorskiej koła aluminiowe są w pełni wystarczające, chociaż oczywiście w pewnych miejscach koło karbonowe daje przewagę i na dłuższej trasie na pewno można by to liczyć w sekundach, a nawet minutach zysków czasowych. I teraz sami sobie musicie odpowiedzieć na pytanie, czy potrzebujecie tych darmowych, że tak powiem, sekund, czy nie. Oczywiście na ten temat jest też osobno tekst na portalu BikeWorld, link do niego znajdziecie w opisie tego filmu. Szymon, jeszcze raz wielkie dzięki za spotkanie na mojej trasie.
To ja dziękuję. Sama przyjemność, słuchaj.
A Wy lajkujcie ten materiał, bo naprawdę włożyliśmy w niego kupę pracy. No i subskrybujcie nasz kanał, żeby być na bieżąco z naszymi treściami na kanale na YouTubie. Trzymajcie się, do zobaczenia.
Dzięki wielkie, do zobaczenia.